Witam bardzo serdecznie, przed nami, szanowni państwo, tutaj właściwie stoi, zaczepimy Szymona, Szymon Kulczycki. Dzień dobry, Szymonie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. No, znajdujemy się w Ośnie Lubuskim, trwają Mistrzostwa Województwa Weteranów. No jak wrażenia, jakieś oczekiwania na medal być może?
No, chciałbym wygrać ten turniej, nie będzie łatwo, każdy jest przygotowany maksymalnie. Udało mi się z Andrzejem Kuderskim zwyciężyć w deblu, już pierwszy sukces jest, a na resztę trzeba czekać, walczyć.
Tenis stołowy to nieprzewidywalny sport, każdy może wygrać, każdy może przegrać, aczkolwiek faworytem, powiem szczerze, że jesteś do medalu.
O, chyba jestem faworytem, bo jestem weteranem dopiero od y, kilku miesięcy, więc jestem najmłodszy na pewno w tym gronie tutaj, którzy grają. No ale tak jak mówisz, no, y, y, wiek to jedno, umiejętności drugie, ale jeszcze trzeba wywalczyć sobie przy stole.
Dokładnie, jeszcze trzeba wywalczyć przy stole, bo tenis stołowy to niewątpliwie ogrom pracy. Mam tutaj na myśli Samuela Kulczyckiego, na którego no, patrzymy, cała Polska obserwuje poczynania Samuela. Ty jesteś jego trenerem, tatą w szczególności. Jak patrzysz właśnie na karierę swojego syna?
No, tak jak ostatnio z Samuelem rozmawiałem, no ja uważam, że jesteśmy w połowie drogi do światowego poziomu. Prze-, przepracowaliśmy teraz y, około jedenastu, dwunastu lat i teraz to dopiero jest połowa, teraz się zaczyna prawdziwy tenis. No, na szczęście Samuel y, jakoś daje radę. Jest y, w czwórce na świecie w juniorach. To jest y, dobry prognostyk do, do tego, żeby w przyszłości był dobrym seniorem, ale to wszystko teraz trzy cztery lata ciężkiej pracy przed nim. Jeżeli zrobi wszystko na sto procent, nawet na sto dwadzieścia procent, to myślę, że możemy mieć po, pociechę z jego gry w przyszłości.
Samuel ciężko trenuje w niemieckim obozie Ochsenhausen, tam na co dzień również i mieszka. Właściwie to z Maciejem Kubikiem, prawda? Co sprawiło, że tam właśnie ci chłopcy się przeprowadzili?
A, co sprawiło? No, Ochsenhausen to jest ośrodek, który funkcjonuje już od wielu lat. Wypuścili spod swoich skrzydeł y, kilku, jak nie kilkunastu zawodników y, klasy światowej. Doprowadzili tych zawodników do klasy światowej, takich jak Apolonia, Pitchford, Gauzy, teraz na czasie Calderano i jeszcze wielu innych, których y, długo, długo by wymieniać po prostu. No, tam mają szansę, tam mają sparring partnerów y, spółki światowej.
Tam, tam widzą, jak trzeba częs-, ciężko trenować. Cały czas ci zawodnicy ściągają ich na, na ziemię, żeby po prostu soda nie uderzyła. I oni sobie zdają sprawę, gdzie są i ile pracy jeszcze przed nimi, więc myślę, że to jest dobre miejsce do tego, żeby rozwinęli się na naj, najwyższą, do, do naj, najwyższej klasy.
Czy w Polsce ciężko się właśnie rozwinąć na taki światowy poziom?
Ech. Tak naprawdę moim zdaniem yy, ciężko teraz o miejsce w Polsce, gdzie można osiągnąć klasę światową, ponieważ yy, głównym powodem tego jest moim zdaniem yy, jest yy, za mało trenera, trenerów w miejscach, w których zawodnicy powinni mieć yy, większą ilość trenerów, którzy z nimi pracują, brak in, indywidualnej pracy, a przede wszystkim też brak sparring partnerów takich na poziomie światowym, żeby ci zawodnicy, chociażby najlepsi juniorzy w kraju, mogli rywalizować z najlepszymi zawodnikami świata. No, zdarza się, że mają taką możliwość gdzieś w klubach superligowych, albo w Gdańsku nieraz się zdarza, że ktoś tam jest, tylko że ci zawodnicy nie, nie trenują z nimi na, na, na co dzień, oni tylko są nieraz. No i przez to nie ma tej możliwości ro, rozwoju takiego, jaki powinien być.
W pewnym momencie pojawił się pomysł, aby ściągnąć być może jakiegoś dobrego zawodnika z Chin, tutaj właśnie może do ośrodka w, w Gdańsku. Czy to jest dobry pomysł według ciebie?
No, to jest y, tak naprawdę na dwoje babka wróżyła, bo y, znam na przykład trenera chińskiego, który w Austrii pracował z młodzieżą. No i po prostu po dwóch, trzech latach y, wiedział, że już ma stanowisko i po prostu się ślizgał przez wiele lat. I myślę, że ściągnąć można Chińczyków zawsze, tylko czy oni y, poświęcą się na tyle i będą na tyle chcieli pracować, żeby nasza młodzież na tym skorzystała. To,
Czy im będzie zależeć na tym, prawda, żeby nasza młodzież poszła do góry?
no właśnie, to, to jest inny kraj, inna mentalność. Nie wiadomo, jak, jak oni myślą. Może przyjdzie i będzie robił złą robotę. Myślę, że w Polsce są trenerzy, którzy mogliby tą pracę zrobić, tylko to by musieli ci trenerzy być w jednym miejscu, razem się wspierać i razem pracować. Nie chcę mówić nazwisk, ale po prostu no, ci, którzy mają, znają poziom światowy tenisa, powinni sami wiedzieć, yy, gdzie być i, i gdzie, gdzie pracować z dzieciakami.
Porozmawiajmy troszeczkę o, o twoim synie, jeśli mogę tak ująć. Samuel w ostatnich latach no, zrobił ogromne postępy, właściwie od samego początku gra no, niesamowicie. To głównie wynika z tego, że to jest powiązanie ojca z synem, tata-syn. Czy, czy to ma jakieś takie większe znaczenie w kształtowaniu takiego zawodnika? Bo gdyby na przykład jego trenerem był jakiś inny, obcy, obcy trener, a tata, tata, syn, czy to jest jakieś powiązanie?
No myślę, że to jest y, kluczowe w tym wszystkim, że Samuel gra na takim poziomie, y, ponieważ mamy przy, przykłady, mamy, mamy przykłady w świecie, no Harimoto i jego tata, jest taki Niemiec Stemper Kai w wieku Samuela, którego tata też kiedyś grał w Bundeslidze, jest trenerem, no Samuel ma po prostu łatwiej to, że ja jestem zawsze do jego dyspozycji. W dzień, w nocy, w święta, w niedzielę, obojętnie.
Najbardziej go rozumiesz też.
No i, i właśnie u nas jeszcze tak dobrze to działa, że na turniejach też dobrze ze sobą funkcjonujemy, bo często jest tak, że rodzina przeszkadza sobie. Za dużo e, emocji we, wewnętrznych takich, nie? Ale my sobie z tym radzimy świetnie i, i dobrze nam razem współ, współpracuje się.
Ja myślę, że wy jesteście fantastycznym przykładem właśnie, jak to działa tutaj w rodzinie. Bardzo dobry też przykład. Marcin Kubik i Maciej Kubik to również bardzo dobry przykład, że, że właśnie te e, ci zawodnicy, ci, ci młodzi zawodnicy no wyrastają właśnie spod skrzydeł swoich rodziców.
No tak, no Maciek też jest przykładem tego, że tata nad nim cały czas czuwał i trenował z nim. No tylko, że tak jak z Marcinem rozmawiałem jakiś czas temu, nasza rola powoli się kończy. My możemy z naszymi chłopcami pracować technicznie, jeszcze ich wspierać mentalnie i tak dalej, ale my nie mamy możliwości, ani nie mamy zawodników, żeby im zapewnić rozwój. Dlatego są w Niemczech, a my z boku czuwamy, wspieramy ich i jak tylko jakiś jest drobny problem, to staramy się go szybko rozwiązać, żeby chłopcy mogli się skoncentrować tylko na tre- trenowaniu.
Zauważyłeś pewien y, taki przyrost tych dzieci i młodzieży w tym szkoleniu tam, czy ty przewidujesz może jakiś, dostrzegasz różnych y, dzieci, żaków, skrzatów, widzisz, że to się rozwija w dobrą stronę, czy może wręcz przeciwnie? Ja nie wiem, czy ciężko jest z szkoleniem dzieci i młodzieży u nas?
Z tego, co widzę po zawodnikach i po wynikach, wynika z tego po prostu, że szkolenie troszkę stoi. Na do, szkolą ośrodki czy kluby tylko do pewnego poziomu, a resztę to stoi. No, najlepszym przykładami jest tego, że w młodzikach wygrał Alan Mistrzostwa Polski, to jest mój syn. W kadetach wygrał Miłosz Redzimski, którego tata jest trenerem. W kadetkach wygrała Wróbel, gdzie tata też jest trenerem. Po prostu no, na razie opiera się to wszystko o ro- rodziców i ich dzieci. No a takie szkolenie mm, dzieci i młodzieży w Polsce no gdzieś stoi, to trzeba było coś zmienić.
Coś trzeba byłoby jakieś zmiany dokonać, tak?
No nie chodzi tu mi o trenerów czy coś, tylko ten cały system trzeba, ten cały system trzeba było zmienić, a przede wszystkim dofinansować, bo myślę, że główną przyczyną tego wszystkiego jest to, że nie ma pieniędzy.
O system. Okej, już musisz iść grać. Bardzo ci dziękuję za wywiad. Na koniec jakieś pozdrowienia?
Pozdrowienia dla mojej kochanej żony, bo bez niej y, nic, nic by nie było. Nikt by z, z, z moich dzieci nie grał, ani ja bym nie miał życia.
Super, bardzo dziękuję, Szymon. Bardzo dziękuję. To był, szanowni państwo, Szymon Kulczycki, trener, zawodnik. Dziękuję za wywiad. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.